Svalbard. Setki lat temu dom skandynawskich wojowników, wikingów. Dziś norweska prowincja na Oceanie Arktycznym. Jedno z najbardziej dzikich i niezdominowanych przez człowieka miejsc na Ziemi. Stąd do bieguna północnego jest zaledwie tysiąc sto kilometrów. sześćdziesiąt procent powierzchni archipelagu Svalbard to lodowce. Spitsbergen, największa wśród kilkunastu wyspa Svalbardu. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku odkrył ją Willem Barents, a setki lat wcześniej przypływali tu wikingowie. Jednak ludzie nigdy nie byli panami tej ziemi. Tu władcą jest niedźwiedź polarny. Longyearbyen, stolica Svalbardu.
To tutaj zaczynamy naszą opowieść o topniejących lodowcach i zmianach klimatu. Tutaj dla mieszkańców i Norwegów to bardzo ważne. Nie można tu na przykład chować zwłok, dlatego że wieczna zmarzlina powoduje, że te się nie rozkładają. Z innych ciekawostek to na przykład taka, że na tej wyspie, dokładnie w tym miasteczku, nie można mieć kotów, bo koty polują na pisklaki, a ptaki, które tutaj występują, są ściśle chronione.
Ludzie, którzy tu żyją, od zawsze musieli podporządkowywać się przyrodzie. Zimy są tu mroźne, śnieżne i długie. Przez ponad sto dni w roku panuje całkowity mrok. Goście też muszą przestrzegać zasad, które dyktuje przyroda.
W tej chwili jest tak, że turyści mogą przemieszczać się tylko w tak zwanej strefie dziesiątej, czyli okolicy miasta Longyearbyen i, i Barentsburg. Jeżeli ktoś chce się y, przemieszczać poza tą strefą, to musi uzyskiwać do, konkretne zgody. Głównie są to zgody wydawane naukowcom.
Coraz większe obszary Spitsbergenu są też obejmowane, są, stają się obszarami parków narodowych. Także, także ten nacisk Norwegów na, na ochronę środowiska jest wyraźny.
Kilka kilometrów za miastem, na wzgórzu między szczytami, jest cmentarzysko. Stalowe giganty leżą tu i rdzewieją pokryte kopalnianym pyłem. Zostawione na pastwę losu przypominają, czym był tu kiedyś węgiel wydobywany na przemysłową skalę. I czym przez zmiany klimatu i troskę o środowisko przez ostatnie lata stawały się norweskie kopalnie węgla kamiennego. Norwegia planowała odejść od węgla kamiennego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Węgiel wydobywało się tutaj w siedmiu kopalniach. Norwegowie zdecydowali, że ze względu na klimat kopalnie będą zamknięte. Teraz przez wojnę na Ukrainie podjęli decyzję, że jeszcze jedna, ostatnia kopalnia będzie czynna do dwa tysiące dwudziestego piątego roku i będzie wydobywała węgiel, żeby zasilać tutejszą elektrociepłownię.
Nadwyżki węgla ze Svalbardu Norwegia będzie sprzedawała Niemcom, którzy potrzebują go dla przemysłu. Ten młody renifer odłączył się od stada, by w spokoju paść się na słonecznych wzgórzach. Na tundrze jedzenia nie brakuje. Jeszcze, bo przez zmiany klimatu, kiedy wiosną i późną zimą zamiast śniegu pada deszcz, renifery coraz częściej giną z głodu.
Na górnej warstwie pokrywy śnieżnej powstaje taka warstwa lodu. I w zależności od tej jej grubości renifery mają łatwiej lub trudniej dostać się do wszystkiego, co jest pod śniegiem, czyli jest, to stanowi tak naprawdę ich źródło pokarmu w czasie wiosny i lata. No kiedy ten śnieg jest jednak pokryty takim, taką dużą warstwą lodu, to mają z tym problem i bywają takie lata, kiedy na danym terenie, gdzie taki ewenement wystąpił w dość znaczno, znacznej ilości, no cała populacja dość mocno się przetrzebia.
Przez zmiany klimatu głodują też niedźwiedzie polarne. Renifer w ciepłym słońcu, niczym nie niepokojony, podchodzi blisko miasta. Przyzwyczaił się do widoku ludzi. Nie boi się. Przez lata renifery nie musiały bać się też niedźwiedzi polarnych. Kiedy lodowce zaczęły topnieć i zabrakło kry, na której wylegują się młode foki, niedźwiedzie zaczęły polować na lądzie.
Podczas naszej ostatniej wyprawy zaobserwowaliśmy taki ewenement polującego niedźwiedzia na renifera. E, renifer sobie leżał na tundrze, nic nieświadomy e, obecności niedźwiedzia, a ten podszedł go i e, zaatakował. Wiosną tego roku przynajmniej trzy cztery takie same e, akcje miały miejsce na północy Svalbardu, więc można powiedzieć, że, re, że renifery powoli stają się w jakimś stopniu bazą pokarmową dla niedźwiedzia w tych momentach, kiedy e, próbuje sobie on poradzić jakoś, żeby przetrwać.
Badania naukowców potwierdzają, że światowa emisja dwutlenku węgla przyspiesza topnienie norweskich lodowców. Zmiany klimatu dotykają nie tylko zwierząt, ale i ludzi. W stolicy Svalbardu zaczęły się przesiedlenia. Część mieszkańców musi opuścić swoje domy.
Na tym wzgórzu za moimi plecami w Longyearbyen montowane są specjalne płoty, które mają ochronić miasto przed lawiną. Po tym, jak właśnie w tym miejscu zeszła lawina i zniszczyła kilka domów. Zresztą część budynków na wyspie, te, które są pobudowane najbliżej tego zbocza, już jest wysiedlone i przeznaczone do wyburzenia. Właśnie dlatego, że istnieje większe ryzyko zejścia tutaj lawiny.
Jak w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy największa od trzydziestu lat burza śnieżna z wiatrem wiejącym blisko sto kilometrów na godzinę przetoczyła się przez wyspę. Wtedy lawinę spowodowała prawdopodobnie ta anomalia pogodowa. To wejście do wydrążonego sto trzydzieści metrów pod lodem tunelu. W temperaturze minus osiemnastu stopni Celsjusza w trzech komorach przechowuje się cztery i pół miliona próbek z nasionami większości roślin występujących na świecie. Roślinna Arka Noego, globalny bank nasion, ratunek dla ludzkości na wypadek globalnej katastrofy. W dwa tysiące siedemnastym roku pokonany przez inną katastrofę, klimatyczną. Właśnie wtedy do banku nasion, który miał przetrwać wojnę nuklearną, wdarła się woda. Globalne ocieplenie sprawiło, że temperatura, jak na tę porę roku, była wysoka. Zamiast śniegu padał deszcz, lodowce topiły się. Woda wdarła się do środka i ponownie zamarzła. Zanim lodowy jęzor wdarł się do skarbca, został pokruszony i wywieziony z banku. Arka przetrwała.
Zerkam w kierunku Morza Grenlandzkiego, bo tam za mgłą już zbliża się do nas statek badawczy Horyzont dwa, którym popłyniemy do najdalej wysuniętej na północ na całym świecie ludzkiej osady.
Statek szkoleniowo-badawczy Horyzont dwa Uniwersytetu Morskiego w Gdyni rusza z portu w Longyearbyen. W jasną polarną noc sunie przez Morze Grenlandzkie, odprowadzany przez delfiny. Zimne, krystalicznie czyste powietrze i spokojne zimne morze. Gdzieś w oddali Grenlandia, która topnieje na naszych oczach. Globalne ocieplenie doprowadziło do tego, że w ostatniej dekadzie stopniało trzy i pół biliona ton pokrywy lodowej. Przez topnienie Grenlandii do końca stulecia poziom mórz i oceanów na świecie może podnieść się o ponad dwadzieścia centymetrów. Po wielu godzinach rejsu Horyzont dociera do północnego krańca cywilizacji, Ny-Ålesund. To wysunięta najdalej na północ ludzka osada. Wygląda jak mała skandynawska wioska położona wśród gór i lodowców, ale to prawdziwe centrum naukowe. Chodzić można tu tylko wyznaczonymi ścieżkami ze względu na cenne gatunki roślin i zwierząt. Nie ma tu zasięgu komórkowego, nie działa Wi-Fi.
W najbardziej wysuniętej na północ osadzie na świecie jest sklep, który właśnie znaleźliśmy. Jest też poczta. Można stąd nadać list, można też list tutaj napisać. Ale na pewno na taką kartkę z Ny-Ålesund czeka się bardzo, bardzo długo.
Od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku przez czterdzieści pięć lat działała tu kopalnia węgla. Dziś osada to głównie centrum badań. Stacje naukowo-badawcze ma tu piętnaście krajów. Norwegowie monitorują emisję metanu i C O dwa do atmosfery i wpływ emisji na lodowce. Nie ma wątpliwości, przez ostatnie dekady w zastraszającym tempie zaczęliśmy podgrzewać Ziemię. Temperatura rośnie, lodowce topnieją, a nam z każdym rokiem zostaje coraz mniej czasu.
Horyzont dwa zostawia za sobą Ny-Ålesund i wraca do stolicy Svalbardu. Stamtąd popłynie jeszcze do polskiej stacji polarnej Hornsund i dalej do portu w Gdyni. Polska stacja polarna na Spitsbergenie pełni dwie funkcje. Monitoruje środowisko i udostępnia infrastrukturę naukowcom. Potęga przyrody jest tu na wyciągnięcie ręki.
Stacja się znajduje na południu Spitsbergenu przy fiordzie Hornsund, znaczy nad fiordem Hornsund. Jest położona mniej więcej dwieście trzysta metrów od linii brzegowej fiordu. Za stacją są wzgórza oraz y, morena lodowca Hansa. Jest ona oddalona około dwóch kilometrów od stacji. W lewą stronę jest to, jest to też Ocean Arktyczny i brzeg, który prowadzi, może można nim dojechać do, do, do dalszych zabudowań, dalszych husów, które, które się tam znajdują.
Królem tych terenów jest on, niedźwiedź polarny. Te majestatyczne ssaki większość roku spędzają wzdłuż skutych lodem brzegów. Według naukowców zmiany klimatu i znikający morski lód będą głównymi przyczynami znikania tego gatunku.
Dokładnie, nasza stacja znajduje się w rezerwacie, czyli, czyli ludzi nie ma i y, misiów jest y, w zależności od roku albo dużo, albo mało. Y, generalnie jest problematyczna kwestia wychodzenia ze stacji, ponieważ y, zgodnie z, z naszym regulaminem, wychodząc ze stacji, y, trzeba wychodzić parami, mając y, przy sobie dwie sztuki broni. No, nie, nie wolno się oddalać ani w pojedynkę, ani bez uzbrojenia. Yy, oczywiście wychodzenie nocą to, to jest dosyć duży problem, ponieważ widzimy tylko tyle, coś, co, co daje nam światło halopak zamontowany na, na budynku. Dalej są skałki, te niedźwiedzie mogą, się, mogą być ukryte wszędzie, także no jest to, jest to, jest to wyzwanie. Tak, tak naprawdę jak się na niego patrzy, to to jest przepiękny, ale jak się patrzy przez okno i, i, i nie mając do niego dostępu, bo tak naprawdę jest to, jest to ogromne sześćset bądź osiemset kilowe zwierzę, które bardzo szybko biega i tak naprawdę jest władcą tego, tego terenu. To my tu jesteśmy gośćmi i tak naprawdę niedźwiedzi jest więcej niż populacji ludzkiej tutaj.
Zdarza się też, że władca terenu podchodzi bardzo blisko. Wygłodniały niedźwiedź wypatrzył w polskiej bazie jedzenie. Psy, które miały być łatwą zdobyczą.
Mieliśmy sytuację, że niedźwiedź chciał nam się dostać do bazy i się tak z, z nim ganialiśmy trochę <laughs> przez cały dzień. Wzywaliśmy Norwegów, żeby nam przylecieli z pomocą. Kiedy pół godziny przed przylotem helikoptera niedźwiedź się schował, Nie mogli go znaleźć, helikopter poleciał, niedźwiedź wrócił, więc znowu była zabawa. A następnego dnia przylecieli, już go namierzyli, przegonili i już mieliśmy święty spokój. Próbowaliśmy go odstraszyć, nie, nie działały środki, tam wystrzeliliśmy z czterdzieści pięćdziesiąt rakiet w niego. Tam po pięćdziesiątej w końcu trochę odszedł, psy do stacji. No i wtedy poczuł jakby zew, że zabraliśmy mu jedzenie i próbował się je odebrać.
Do was dobić.
Tak.
Normalnie dobijał się przez drzwi.
Normalnie dobijał się przez drzwi, przez okna i taka gonitwa dookoła. Jak przyszła noc, to każdy spał z bronią obok siebie, a nawet wszyscy w, w mesie naszej.
Wybieram się na jeden z lodowców na Spitsbergenie. W ostatnich latach wyraźnie widać, jak stopniał.
Naukowcy pracujący w stacji polarnej zmiany klimatu i skutki globalnego ocieplenia widzą każdego roku, niemal na każdym kroku.
Dwa lata temu chyba mieliśmy rekordowo wysoką temperaturę w ogóle w historii monitorowania, ponad siedemnaście stopni Celsjusza, a, a to widać też tak gołym okiem, w sensie takim, że pamiętam sytuację, w której podpłynąłem pod lodowiec na traku z G P S-a i ten trak zrobiony kilka lat wcześniej mówił mi, że powinienem być już na lodowcu, a ja byłem kilkaset metrów od niego. Także takie naoczne sytuacje, które pokazują, że rzeczywiście te zmiany się zda-, one się dzieją.
Pierwszy taki przystanek właśnie przy wodospadzie. Idziemy dalej, żeby zobaczyć, jak ten lodowiec wygląda i żeby przekonać się, jak bardzo z roku na rok jest go mniej.
Najbardziej szokujący był, był powrót po przerwie takiej czteroletniej, gdzie no, siłą rzeczy myślałam, że wiadomo, będzie jakaś, jakaś zmiana w, w otoczeniu związana właśnie ze zmianą chociażby klimatu. Jednak jej impact, jaki to wybra-, wywarło na mnie, no, był znacznie większy, ponieważ sam lodowiec Hansbreen, który jest w bezpośrednim otoczeniu stacji, zmienił się nie do poznania. Jego jakby część taka moreny tak zwanego czoła mar-, martwego, czyli tego, który ma bezpośrednio kontakt z lądem, zmienił się całkowicie. Na pierwszej wyprawie był pionową ścianą, która była ciężka do pokonania, czy to skuterem, czy nawet pieszo. Taka dziesięciometrowa pionowa ściana śniegu, która wytopiła się całkowicie i stworzyła praktycznie płaską przestrzeń bezproblemową do pokonania. No to był taki szok dla nas, ponieważ na pierwszej wyprawie mieliśmy taki dość duży problem z jej pokonaniem, a później okazało się, że nie ma tej ściany.
Patrząc z perspektywy moich wypraw, że między nimi jest rok przerwy, i już wtedy widziałem spore zmiany, że miejsca, w których była ściana trzymetrowa, rok później można było w tym miejscu zejść od powierzchni gruntu na lodowiec.
Jestem na lodowcu Longyearbyen na Spitsbergenie i to właśnie w tym miejscu doskonale widać zmiany klimatyczne, dlatego że ten lodowiec przez ostatnich dziesięć lat cofnął się o kilometr. To znaczy, że jeżeli się odwrócę, to tam kilometr w tamtą stronę, w stronę miasta, było tego lodowca więcej. Jeszcze dziesięć lat temu.
Polska Stacja Polarna Hornsund prowadzi regularne pomiary na lodowcu. Przez ostatnie dekady pomiary regularnie wskazują zbyt szybkie topnienie lodowca.
Na lodowcu jest sieć tyczek specjalnych, które są zatopione w głąb lodowca. I te tyczki mierzymy regularnie raz w miesiącu. Mierzymy grubość śniegu, jeśli takowy jest. Mierzymy również przemieszczenie tego lodowca. Trzeba wykonywać te pomiary przez co najmniej trzydzieści lat. I tyle już te pomiary na stacji naszej trwają i już można zaobserwować zmiany, że praktycznie co roku jest większy ubytek tej masy lodowca. Zdecydowanie. I to jest ubytek, który przez ostatnie kilka lat bardzo gwałtownie przyspieszył. Lodowiec zaczął się mocno cofać. Odsłaniają się szczeliny w miejscach, w których nigdy szczelin nie było. W przedniej części lodowca była bardzo duża jaskinia lodowa, którą regularnie zwiedzaliśmy i penetrowaliśmy korytarze. W tej chwili w tym miejscu, gdzie była ta jaskinia, po prostu jest błoto. W ogóle nie ma lodowca, kompletnie po prostu się wytopił i w zasadzie no, ciężko poznać to miejsce, w którym ona była, bo zupełnie inaczej wygląda. To jest już po prostu równina pokryta błotem.
Ocieplanie się klimatu ma też wpływ na cielenie się lodowców. Sam proces jest naturalny i wygląda spektakularnie. Ogromne bryły lodu odrywają się od lodowej ściany i spadają do wody. Człowiek, który podgrzewa atmosferę planety, przyczynia się do tego, że lodowce cielą się częściej, a do wody trafia więcej lodu.
Czoło lodowca ma wysokość około dwudziestu do trzydziestu metrów, także jest, jest to tak w wielkości dużego wieżowca. Usiate szczelinami, te szczelina, szczeliny pękają i część lodowca urywa się. W momencie tego urwania jest, najpierw widzimy, jak, jak ogromne masy lodowca lecą do wody i jednocześnie jest przy tym huk. Huk taki jak pioruna podczas burzy. Wszystko wpada do wody, na wody, w wodzie tworzy się fala, No i naprawdę bardzo spektakularne zjawisko.
Te lodowce cielą się ciągle, także, także to, to jest zjawisko naturalne, powszechne, nie zwraca się na to już w ogóle uwagi. Ale, ale z daleka, jeśli go nie widzisz, to, to słyszysz dźwięk podobny do, do pioruna po prostu. Natomiast no, jeśli jesteś na wodzie, no to generalnie są tutaj też takie zasady bezpieczeństwa, że nie wolno zbliżać się, podpływać zbytnio do lodowców, bo cielą się w sposób nieprzewidywalny. W momentach, kiedy, kiedy odpadnie jakaś większa ilość lodu, no to generuje to falę tsunami, która potrafi być niebezpieczna. Nawet mieliśmy kiedyś w stacji taki incydent, że statek wycieczkowy, który pływał po fiordzie, podpłynął zbyt blisko lodowca, lodowiec się ocielił, powstała fala tsunami i dużo turystów ucierpiało, były złamania i tak dalej. Wtedy nasza stacja służyła też jako punkt ratowniczy dla, dla służb ratowniczych tutaj z miasteczka.
siedemdziesiąt procent zasobów słodkiej wody na naszej planecie zgromadzonych jest w lodowcach i lądolodach. Od wody zgromadzonej w lodowcach zależy los dwóch i pół miliarda ludzi. Razem z przyrodnikami z Fundacji W W F przemierzamy morenę, żeby dotrzeć na czoło lodowca, u którego stóp leży stolica Svalbardu. Jak bardzo szkodzimy planecie, widać po globalnych pomiarach temperatury. Rok dwa tysiące dwudziesty był najcieplejszym rokiem w historii pomiarów. Globalna temperatura wzrosła o blisko półtora stopnia od czasów sprzed rewolucji przemysłowej.
Naukowcy nie chcą powiedzieć, czy jest źle, bardzo źle, czy fatalnie, ale z drugiej strony mówią, że tak naprawdę nie mamy już tego czasu, bo te zmiany spowodowane przez człowieka są już na tyle daleko idące, że my ich w tej chwili nie zatrzymamy. To musi osiągnąć stan krytyczny. My możemy je spowolnić, ale tych zmian klimatu na Ziemi globalnie już niestety nie zatrzymamy. I one wydarzą się jeszcze najprawdopodobniej za naszego życia, bo o ile kilka lat temu mówiliśmy o tym, że mamy jeszcze sto lat i że te zmiany na, najprawdopodobniej wydarzą się za sto, za pięćdziesiąt lat, to teraz już jest mowa o tym, że niestety do pewnych bardzo widocznych zmian dojdzie za lat trzydzieści.
Lodowce są dla naszej planety jak wielkie lodówki. Odbijają promienie słońca i chłodzą planetę. Przez działalność człowieka zaczęły topnieć szybciej niż kiedykolwiek wcześniej.
Fundacja W W F od lat zajmuje się zmianami klimatycznymi, analizuje raporty dotyczące globalnego ocieplenia i działa na rzecz zmniejszenia emisji gazów cieplarnianych.
To wpływa tak naprawdę na wszystko, tak? I na człowieka, i na, na faunę i florę. Bo jeżeli zniknie pewien gatunek roślin, na przykład który, którymi żywią się renifery, no to one albo się przeniosą w miejsca mniej przyjazne i wyginą, albo wyginą, bo nie będą miały co po prostu jeść, tak? Um, wpływa to też na ludzi, bo jeżeli faktycznie dojdzie do tego, że poziom e, mórz, oceanów podniesie się, zaleje miejscowości przybrzeżne, to będziemy mieli do czynienia z gigantycznymi migracjami klimatycznymi. Pamiętajmy o tym, że część Polski na przykład już w tej chwili stepowieje, nie ma wody, wysychają studnie. Jeżeli sprawdzą się te prognozy naukowców, to za kilkanaście, kilkadziesiąt lat może na przykład Gdynia zniknąć z mapy Polski, bo zostanie po prostu zalana.
Wyliczenia naukowców są przerażające. Wynika z nich, że od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego do dwa tysiące siedemnastego roku straciliśmy dwadzieścia osiem bilionów ton lodu. Dwie trzecie tej straty to skutek globalnego ocieplenia, jedna trzecia ocieplenia oceanów. Notuje się też pięćdziesięciosiedmioprocentowy wzrost rocznego topnienia lodowców w stosunku do lat dziewięćdziesiątych. Według prognoz do dwa tysiące setnego roku lodowce alpejskie znikną, a do dwa tysiące pięćdziesiątego wyginie co trzeci niedźwiedź polarny.
Lodowców cały czas ubywa, one się kurczą, wręcz taki korek lodowy łączący Morze Barentsa z Oceanem Arktycznym wytapia się, także to, to widać gołym okiem, to, to nie, nie trzeba patrzeć w, w dane pomiarowe, to, to widać po prostu. Widzę, widzę, co tu się dzieje, że lodowiec tak naprawdę cofnął się. On kiedyś był od moreny oddalony około trzystu metrów. Teraz, nawet jak dzisiaj poszliśmy, to jest <clears throat> około pięćset metrów, ale w tym miejscu, gdzie staliśmy na tym lodowcu, to on tak naprawdę się wytapia. Za chwilę to będzie około kilometra do, od, od tej moreny, czyli ewidentnie widzimy, że on się topi. Również lodowce w, we fiordzie Hornsund, które obserwujemy, badamy od niemalże pięćdziesięciu lat, to gołym okiem widać, ile ten lodowiec się cofnął.
Kiedy topnieją lodowce, do atmosfery uwalniany jest metan, silny gaz cieplarniany. Jeśli metan z dna Oceanu Arktycznego dostanie się do atmosfery, skutki będą katastrofalne. Jest go tam tyle, ile ludzkość może go wyprodukować przez trzy tysiące lat. Nawet naukowcom trudno sobie wyobrazić, co znaczyłoby to dla naszej planety.
My jako W W F Polska we współpracy z szeregiem naukowców przygotowaliśmy apel klimatyczny, do, który apeluje do nas wszystkich, do polityków, do biznesmenów, do zwykłych ludzi, żebyśmy zmienili nasze zachowanie, żebyśmy zmienili nasze działanie, tak żebyśmy byli w stanie ocalić to, co się jeszcze da ocalić. Ten apel można znaleźć, przeczytać i podpisać na stronie apel klimatyczny kropka p l.